No to co? Umowa stoi.
Nie zbliżamy się do siebie.
Oj.
Wy nie zbliżacie się do nas, a my nie zbliżamy się do was.
Nie ma opcji.
I zobaczymy, kto jako pierwszy przejmie całą tą mapę.
Dobrze. Dobra.
Wiadomo, że my.
No to jest oczywiste, że my.
No, oni są słabi.
No chyba śnicie.
Oni w
No to się...
Pokażemy wam, co jeszcze potrafimy.
sumie też.
Oni jeszcze gorsi nawet się nie
Dobra, zobaczymy, zobaczymy.
Jacyś dziwni oni są.
Nie wiem.
Dobra, zobaczymy.
No i to chyba jacyś crazy, co? What we doing? What we doing?
No właśnie nie wiem, co... Musimy najpierw znaleźć miejsce, to jest najważniejsze.
Oj, oj, to... Czekaj, czekaj, bo oni się...
Oni chyba idą gdzieś tam, oni idą gdzieś tam.
Idą tam. No to my idziemy w tamto.
Idą tam, no to my idziemy tam, no proste, całkiem logiczne, tak?
Dobra, lećmy. Ta, Boże, powrót do survivala, ja dawno nie grałem w survivala, trochę minęło.
Teraz tak. O, krowa.
Ja na przykład survivalów nie gram.
Znaczy, ostatni raz, kiedy ja nagrywałem survival, to jeszcze było jak był albo Better, albo Medieval, nie pamiętam.
Nie lubię survivalu.
Better, better.
Better, no. Nie Medieval był chyba potem.
Tak? Nie wiem. Nie, no.
O, ten nowy pieski.
Pieski!
Pieski?
No patrzcie, o tutaj są.
Gdzie pieski są?
Jezu, są tutaj, chodź.
Czekaj, idę, idę, poczekaj, bo tnę drewno, poczekaj, poczekaj, już
Tu są. I to są te takie
Drewno.
idę, już idę, już idę.
fajne, takie brązowe.
Gdzie?
Drewno, drewno, drewno.
O Boże! Weźmy go do domu.
A masz kości? A właśnie noc się
A masz dom?
Zaraz będę mieć.
właśnie noc się zbliża, to jest najgorsze.
<laughs> Nie mam domu.
Nie masz domu, stara. Gdzie tego chcesz?
Nie masz domu.
Poczekaj sekundę, zaraz przyjdę.
Ej, czekaj, bo ja go próbuję. Nie uciekaj. No ucieka.
Jezu, zrobiłem błąd nowicjusza, chciałem z logów zrobić patyki.
Czekaj. <laughs> Jezu, aż tak? Aż tak jest źle?
No, trochę nie pamiętam już, no.
Masakra. Dobra.
Dobra, ogółem nie wiem, czy wy myślicie, żeby mieszkać, nie wiem, na plainsach, czy znaleźć jakieś góry, czy coś, czy...
Jakby... Ja nie chcę się... Tam jest tajga. Ja lubię tajgę.
Tam jest tajga, tak, tam jest tajga. Mi się podoba zawsze drewno tajgowe.
Drewno tajgowe. No musimy na drewno tajgowego.
Ej, Rel. Bierzesz spruce?
No,
Proszę.
Świerk?
właśnie w ogóle, nie wiem czy wiecie, ale nazwa właśnie angielska spruce pochodzi de facto z renesansowej Polski. Jak Anglicy brali drzewo z Prus, to mówili, że to jest drzewo z Prus i dlatego jest Spruce.
I dlatego mamy tajgi w Polsce.
Tak, tak, mamy polskie tajgi.
<laughs> Ale ten żart był okropny.
To nie był żart.
Ja nie, to była ciekawostka historyczna bardziej.
Co ty robisz? What you do? What? No, o, jeszcze mi pod kilo wchodzi.
Au. Oho, oho, zaraz
Dobrze, dobrze.
Ej.
będzie Dream versus Tommy Init.
Ej. Ej, bo zostałem sam na górze.
Wiem, że no...
Tutaj będzie...
Wiem, że się noc zbliża.
Zejść na dół.
Nie.
Dobrze, uwaga, robię pyk, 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 pyk. Skop sobie po prostu to, co ja wykopałam. Znaczy ten.
Dobra.
Czekaj już.
Tu jest jaskinia. Czekajcie.
O, jaskinia, właśnie, bo w tych nowszych wersjach to ja pamiętam, że...
Ej, ktoś tu idzie. O nie, idzie tu ziumpola. I creeper.
Ziumpola.
I creeper. Nie pies!
Spokojnie, o piesecka nie musimy się martwić. Jest w moich rękach, to jest piękne.
Ja wiem, oni mają gołębia, my mamy smoka w składzie.
Rar.
Wolę smoka.
Te pieski tu są, Boże, jakie słodkie to jest.
<laughs>
Takie słodkie. Kto to bił kurczaka? Bardzo dobrze.
Tak, a ja tutaj by się bardziej chyba...
O Jezu, ja już chciałam.
O, trzcina tu jest, ty.
O!
Trzcina to nam się przyda.
Ścina.
O!
Ścina.
Trzcina cukrowa.
Mamy ścina.
Teraz trzcina.
Jest ścina.
Trzcina, trzcina, trzcina.
Trzcina.
Dobra, zabij go.
Ścina.
A tu mamy jeszcze te świnki, to zawsze trochę jedzenia.
Tutaj jest kolejny.
O! Nie.
Ale co, pies czy szkielet, czy creeper?
Kurczak.
Co my robimy, klan?
Jest świnia, kurczak. Okej.
No.
Dobra, każdy z nas będzie jadł coś innego. Ja będę jeść kurczaki, bo kocham kurczaka.
Dobrze, smoku.
Ej, to jest bardzo mała mapa ta tajgowa.
No jest 1500 chyba.
O! Jagódki.
Ale czekaj, w sensie, że jest bordel tu już, czy nie?
Nie, nie, nie.
Nie, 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 po prostu biom jest
Tajga.
Że mało po prostu drzew jest.
bardzo mały.
No, tajga mała.
Dobra, zapamiętajmy może to.
O! Ej, ej, bo mi zombie zniknął sprzed twarzy.
Ej, gdzie?
Co się stało?
Gdzie on zniknął?
Nie wiem, no zniknął mi.
I don't know.
No chciałem go uderzyć i nagle puf, nie było. Uuu, ty, ocean tu jest, ty, to może...
Jesteśmy neutralni do nich, czy nie?
No nie wiem, oni się tam kłócili na starcie.
Nie wiem, nie wiem.
No, jak oni się kłóci. Dobra, macie łódkę.
Nie wiem, płyniemy tam, czy coś sprawdzamy w ogóle?
No płyniemy.
Idziemy tak, no.
Ej, no.
To trzeba byłoby coś sprawdzić.
Ja mam kolejny.
<laughs> Ty, <laughs> może ktoś na głowę.
Siadaj, Wiktoria.
<laughs>
A proszę mi oddać płynącego, tak? Czy nie?
Co?
Tak, nie? No dobra.
Płyń.
Właśnie
<laughs>
U nas nie ma trzeciego.
Tak. Ale tu widzę, tu widzę, mogą być jaskinie.
Statku szukamy, bardziej statku.
Tak, statku, ale widzę, są ruiny, są ruiny.
W ruinach nie ma nic ciekawego.
Czekajcie, bo
No wiem, że nie ma nic ciekawego, musielibyśmy mieć pędzelek chyba.
Ej, ja siedzę w
Tak.
Ale są skrzynie tutaj.
gnieździe. Ja w gnieździe siedzę.
W skrzyniach nie ma... Dobra, czekaj.
Może coś być, ale...
Sprawdzę.
Dobra, płyniemy.
Mapa, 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 mapa.
O, o, o. Zajebiście. Się napokazuje, czy?
NE, N, E, dobra.
Czy gdzieś tam?
Krystian, idziesz?
Topię się.
<laughs>
Już się nie topię.
Chodzi.
Topię się.
Nie dobrze. Dobra, daj mi proszę prowadzić.
Bo tu jest więcej tych ruin.
A proszę bardzo.
Czemu tylko jedną skrzynkę wzięliśmy?
Trzeba siadać. Demonie malutkie.
<laughs>
<laughs> Uwielbiam to. Płyniemy wieżowcem.
Pff. Tu widzę, o, ulubiony biom SKKF-a.
Okej, dobrze wiedzieć.
Brzuski. Brzuski, o, szkielety tam były. Ty, no nie mów tak, że nie ma nigdzie tu statku.
Jakby my jesteśmy jednym wielkim statkiem, chyba wystarczymy po prostu na całą mapę.
Tak. A, patrzcie, tutaj pan Mietek się chyba pomylił w budowie mapy. Zobaczcie, jaka tutaj jest wyspa taka osobna brzozowa.
Ej, ale ona lewituje chyba.
No, ej no, on to lewituje, <laughs> to jest, nie ma podłoża. Ty, ale teraz widzę, że coraz częściej ten generator map spawni właśnie magma bloki.
No dobrze, przydadzą się do wind. <laughs> Dobra, biegniemy.
<laughs>
Aha, no dobra, może być. Dobra. Zsiądźcie teraz.
O.
Dam ten.
Opa, ojej. Epicki fight z pająkiem.
Okej. Wygraliśmy tą walkę. Pierwszy.
Kurde.
Tak, o, szkielet.
Bo my tutaj po skarb przyszliśmy. <gasps> Szkielet.
No właśnie.
Nie, inny. Mam innego.
Ja mam tu dwa. I się biją między sobą.
Psu. Psu. Psu.
Mam!
Ała.
O, tu masz serce zapewne.
Mam serce, no. Złoto, żelazo. Zakopuję ten skarb, jak chcesz.
<laughs> Niech szukają.
Nikt na nim nigdy... Albo dobra, biorę skrzynkę.
O, właśnie, przyda się.
O, dobra, mam...
Wezmę skrzynkę specjalnie, żeby nikt nigdy jej nie znalazł i myślał, że to jest, że po
Mam dwie kości.
Mam jeden.
prostu są głupi i że nie umieją znaleźć skarbu.
O, lawa pulka.
O.
O, sawanna tam jest.
Idziemy do netheru?
A co, First Day?
Idziemy do netheru?
Ciekawe, czy jest otwarty.
Ej, ja bym to sprawdził w następnym <laughs> odcinku. Ale nie, bo jak to zobaczą, to mogą wyłączyć.
Przecież się nie dowiedzą, przecież się nie dowiedzą, tak?
No będzie powiadomienie na cały czat, kochani.
No dobra, no to zrobimy, jakich nie będzie na serwerze.
Tak. Dobra, tu jest sawanna. O, koniki.
O ty! O Boże! Ale...
<laughs>
Uwaga, szkielet, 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 szkielet z tyły.
Ja przypadkiem.
Ale tu widzę, są koniki.
O nie, sawanna.
Ludzie, prawie do kurde.
Tak, tu jest sawanna.
Ej, dobra, dla sawanny jest dużo wiosek, nie?
Nie, to stąd idziemy.
Tak.
Ale najgorszy biom.
Dobra, idziemy.
Dobra, idziemy gdzieś dalej.
Dobra, biorę ci tym jak coś.
Ale to właśnie... Dobrze, że to jest znaczy, fajnie by było, jakby to była mesa, bo mesa równa się dużo złota, ale...
Złoto na tą chwilę chyba nie potrzebujemy. Ja bym się bardziej pokusiła na tą wioskę, żeby jedzenie mieć potem.
Złoto będzie w netherze.
Ile to ma HP?
No, niby wiecie, bez złota nie wyjdziesz do netheru.
W sensie? Czemu?
No, pigliny. De facto siedzę w słuchawkach, które mają kocie uszy.
O!
No.
<laughs> O Boże!
Ojej, chodź tu, Mati.
Co?
Chodź.
No idę, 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 idę.
Na górę, na górę.
Co? O!
Mamy arma, dillo, czy co tokolwiek jest. Pancernik.
Pancernik.
O, jestem.
O Boże, jaką ma główkę.
Nie, my musimy go zabrać, bo one wyginą. One wyginą zaraz.
Szczerze, pierwszy raz go widzę.
O, proszę.
Nie, my go widzieliśmy na Twitterze.
A.
Dobra, poczekaj.
Musimy go.
Stój, misiaczku, stój.
<laughs> Usiadła i zmienił się w piłkę.
Nie.
Weźmy go do domu.
Ale no nie mamy jak, no nie da się tu wziąć.
Ale jak?
Ja po niego wrócę kiedyś.
Dobrze, to...
Nie wiem, zapisz kordy?
Małku, nie zakopuj go, nie zakopuj go.
W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale tu jest cave.
Idziemy. Idziemy do cave'a?
Ale co tak... No.
O Boże, dobra.
Ale on jest otwarty, to możemy. Potrzebujemy pochodni.
Węgiel. Właśnie, bo teraz nie wiem, teraz chyba wyszły te nowe bloki chyba z miedzi?
Tak, no.
A no tak, to jest ta wersja już. Miedzia, miedzia, miedzia.
Tak, i są te challenge roomy chyba teraz te nowe.
Co, no?
A gdzie one są?
Pod ziemią.
Pod ziemią. Mapę się bierze od kartografa z wioski.
Mhm.
Nie, nie podoba mi się.
I potem się robi te jakieś tam te, no są te nowe moby.
Czemu ja mam dwa kilofy drewniane? Komu zabrałem kilof drewniany?
Mi pewnie, bo wyrzuciłam gdzieś tu.
Nie wiem, ja nie mam. O, nietoperek.
No dobrze.
Tam nic nie ma już.
O, tutaj nietoperz ma zmieniony ten wygląd.
Ma jakie uszka
Pokaż.
Ma łóżka.
fajne. Oj! Jezu, on ma taki fioletowy jak ten.
Cutie patootie.
Teraz ma łóżka. Bo to jest już po chyba rewindzie właśnie nietoperzy i chyba tych, weksów.
Tak, no.
Tak.
Tam nic nie ma. Idziemy stąd, chodźcie.
Let's go.
Gdzie tarcze?
Po co?
Po co ci tarcza?
Tarcza do bezpieczeństwa.
Może.
Mamy ciebie.
<laughs>
Wystarczysz.
Dobra. Fair enough.
O, to wie. Nie wiem, ja jestem tak starym graczem, że nie przepadam grać z tarczą.
A ja na przykład...
Tarcza jest mega użyteczna, tak szczerze, nie?
Ja nie gram PvP, kochani. Jakby my mamy
Ja gram tylko PvP.
mamy idealny team, mamy... Czekajcie, ja będę budował...
Budowniczy, górnik i PvP, i gracz ten wojownik, nie?
Tak.
Super. Mamy balans.
Chodź.
Jest balans.
Balans, jest balans, no tak.
W sensie nie ma balansu,
Idziesz, Mati?
Idę, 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 idę.
bo ekipa Szokiego liczy 4 osoby. Bardzo niemiło.
No ale ja się liczę jako 2,5, tak?
A ja jako pół. Okej.
<laughs> Nie, nie. My mamy 3,5 gracza. Nie, 4, 4,5 gracza.
3,5.
Chodźmy tutaj. Tu idziemy.
No chodźmy tak, bo znajdźmy jakiś inny biom niż sawanna.
Para, pa, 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 pa.
Choć na sawannie mogą być te wioski właśnie. Nie wiem czemu właśnie najwięcej wiosek jest na sawannie.
Na, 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 na.
O, Frosjan dobrze robi.
Co robi?
No.
Zbieraj.
O Boże, pozbierajcie, ja idę dalej.
No.
Portalo, portalo!
O, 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 o Jezu.
Siadać, please.
Już.
Siadać, please. Dobra, siadłem.
You sonar.
O, ale tu chociaż ten, tutaj widzę, są te duże takie plainsy.
Mhm.
O kurde, patrzcie, jakie tam są, jest poszatkowane dziurami ten.
Okej, okej.
Coś, co?
O cholera. Wziąłem wszystko jak coś.
O, widzę marchewki.
Złoto.
A nie wykopiemy bez...
<laughs>
No ty.
Wieśniak mode.
Dobra, robimy tak. Ty masz spodnie, bo jesteś wieśniak. Ja chcę...
Te spodnie...
O, nie mogę czapki zdjąć, więc
<laughs>
Okej.
nie mogę czapki zdjąć, mam klątwę.
A co masz na butach?
Dobra, poczekaj.
A te złoto tutaj. Ała.
Czekaj, ja je wykopię, poczekaj, poczekaj.
A jak ty wykopiesz? No, trzeba mieć przecież...
No przecież ja ze skarbu miałam tam.
A, no tak, masz żelazo.
Ej, ty masz już diamenty?
Nie mam.
Okej, myślałem.
A, znaczy w tych skarbach mogły być diamenty de facto.
Mogły być diamenty, ale nie ma.
Ty, coś tam jest.
A ja.
Ja sobie może zmierzę w ogóle... Aha, super, że ja tak dużo widzę, jak miałam render distance miałem na 8.
<laughs>
To co?
To wyrzucam.
I żebym nic nie widział, ale widzę, że tam tutaj może być dużo jaskiń pod tą górą sawannową.
Dobra, idziemy?
No tak, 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 tak.
Wzięliście ten łódkę?
Ja mam łódkę.
Jaką łódkę?
Ja mam.
Dobra, chodźmy to.
O, mogę nawet tak!
<laughs>
Ja piórkuję. A ciekawe, jak daleko jesteśmy od innych.
Nie pamiętam kordów spawna nawet, nie?
Czekaj, czekaj.
Też nie mam.
No, przynajmniej 1000 kratek.
To dobrze, będziemy mieli chociaż święty spokój.
Neutralność poza...
O, wioska!
O, wioska!
Wioska, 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 wioska!
No oczywiście.
GG, GG! GG! Jeszcze jak jest kowal, to...
Dobra, na własnych nogach pójdę.
Ty, tam jest... Ty, to ja nie wiem, czy tam nie jest kowal czasem.
Ja nie wiem, co ja widzę. To daleko.
To nie jest kowal, czekaj.
Ej, ale GG, to jest fajny teren.
Wioska.
Osiedlamy się tu? Ej, mega ładne miejsce, tak szczerze.
Mega jest.
Jest wioska, jest ten...
Ej, nawet mi się podoba.
Free villagerzy.
Villagerzy, sianko.
Tutaj jest... Tak, na
Stół
Nie ma.
pewno...
alchemiczny mam. <laughs>
Nie ma.
Też mamy dwa stoły alchemiczne, <laughs> okej. Nie ma kowala, ale tak. O, ktoś chce buty?
Nie, ja mam.
Połóż sobie.
Ale mam te.
Weź się sobie po łóżku.
O, w sumie?
Koty!
O, kot.
Dwa.
Miau, miau. Miau, miau. Miau, miau.
Dobra, ja będę musiał tu zrobić renowację, bo to strasznie dziurawy teren, ale... O nie.
O, pierwszy dead.
Pierwszy.
Kacperek.
Ej, to nie ja, to nie ja. Bądźmy dumni, proszę.
<laughs> Brawo.
W sumie można by było.
Było okej.
Zostańmy tutaj na razie.
No można, no patrz. O, i ten dirt tutaj, co jest przed tobą.
Potrzebujecie jedzenia?
Nie no, ja mam trochę tych halebale.
Halebale?
Halebale.
Ej, ja w sumie mogłem zbierać halebale. <laughs> No, mam nadzieję, że macie dla mnie coś.
Nie no, coś tam mam. Zobaczę tutaj sobie, przejdę na tą górkę, bo tutaj jest troszeczkę, widzę takich kanionków i może coś może być tutaj za górą ciekawego. Aj, dżunglę
Wiesz, jak działa?
Potrzebujecie jedzenia?
mam!
Masz.
Nie.
No tak, ej, mamy ten, jeden z tych rzadszych biomów dżunglowych.
Który? Ten z bambusami?
Co mamy?
No te wzgórza dżunglowe.
Mamy dżunglę?
I golem tu jest, ty!
Nie, zostaw golemcia.
No tak. No chodź, gdzie wy jesteście?
Aha. Nieważne,
W wiosce.
No ja też jestem w wiosce.
nieważne. Ona już pogryzła golema. Tyle było.
Jak to pogryzła golema?
No pogryzła golema.
O, tu jestem, patrzcie, tu. O, Frosjan.
Czekaj. O, tu. Co znalazł? Gdzie dżungla?
O, no to poczekaj, to poczekajmy na Just Wikusia.
Miałem
Victoria Dane.
Gdzie wy idziecie?
za tobą.
Tu.
Za tobą!
Czekaj, ale zostajemy tu czy nie?
No tak, tylko wam pokażę, patrzcie, o.
Tak, zostajemy, ale dżungla chcę. On nam coś pokazuje, ale ja jestem zbyt ślepy, żeby... <gasps> Nie, dżungla jednak, wszystko wiem.
No.
Jednak jestem szczęśliwym człowiekiem. Hej, dżungla. Deku, Deku, you can call me Deku.
Ała.
Ale szczerze, kurde, jakby na tej wyspie zbudował... O Jezu. Ty, tu...
O Boże, ale ładne.
No co?
U.
Ej, gdzie jest moja
<laughs> Tam nie wiem, czy widzicie, ale tam jest takie dirt i jest taki rząd różowych kwiatków i to lata.
Czekaj, Wiktoria, podwózka, weź mi podświeć tam.
No widzę, <laughs> widzę.
O, widzę!
<laughs>
Okej, świetnie.
Ale tu, ej, tu jest, no...
Chodź.
Idź ty.
Ale nie powiem, tutaj te dżungla to mnie... O ty, tam jest bambus nawet.
To jest cała dżungla.
Tam jest bambus.
I to jest taka duża. I mam najlepsze miejsce, ale beka z nich.
Ale tu jest... Ale tu jest, to jest ta rzadsza dżungla, bo jak wezmę na F3... Tak, to jest Place Jungle, to jest jeden z najrzadszych biomów w ogóle do znalezienia. Jeszcze jest chyba jeden taki górzysty ten dżungla, ale to jest chyba...
Dobra, chciałabym was
Ty, border!
Nie.
Tak!
A jest, no faktycznie.
Czekajcie, bo moje okulary by się przydały.
Ja będę się śmiał, jak będzie świątynia za borderem.
O. O.
Jakaś.
Nie, nie mów tak do mnie nawet. Dobra, robimy zakręt.
Dom.
Nie! Czemu? Biom bambusowy, gdzie mogą się spełnić pandy.
Nie, nie zrobili nam tego.
A no i bambus.
Patrzcie!
Dobra, ale mamy trochę jest. Jest kawałek.
O, są arbuzy, o.
O! To na plus.
Ej, a przygarniemy pandę.
No jak się zrespi?
Jak się zrespi.
Wszystko przyjmiemy. Ja zo.
Tak!
Tak, zrobimy zoo w Minecraft. Minecraft Zoo.
Dobra.
No, tylko że w Minecraft, zobacz.
Szukamy najrzadszych mobów w Minecraft. Żeby nie
Tak.
Dobra, idziemy do góry, do wioski.
naszkodził.
Zapraszam z powrotem.
Tak, tak, wracamy do góry. Ja jeszcze tylko może zbiorę... W sumie po Coco Beansy to się... O, panda, panda, panda!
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 Nie gadaj.
Gdzie?
Panda!
Pan da czy pan nie da?
O tu, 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 tu.
Widzę go.
O, dobra, widzę go. Gdzie? Pokaż mi!
Jaki kolor, jaki charakter?
No czarna, ale nie wiem jaki charakter.
To dobrze.
Chyba zwykła.
To jest rozbawiona, guys.
Coś od niej. Chodź, kochanie, no
O!
Bo ona się śmieje,
chodź, no chodź
O, o!
ona chichi.
do mnie.
Przychodzi, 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 przychodzi! Jest u nas!
Mamy ją.
Mamy pandę!
Dobra, to jest nasz oficjalny sukces dzisiaj.
Tak, tak. Sukces życiowy panda.
Lecisz.
Ale się tu ciemno jakoś zrobiło.
Ty, to może tu się rozbije.
Ja bym zrobił tak, Mati, że...
O mój Boże!
O.
Co tu są za tereny?
Pokaż to. Jezus Maria, gdzie my trafiliśmy?
O mój Boże!
To jest raj. To jest raj.
Tu może być tyle, tyle surowców.
Pokaż. O Boże, ale tu jest ładnie.
O, ptułki!
Podzie!
Ptułka tam latała sobie, o tu. Gdzieś se latała. O, lata. O, tam se lata. O, tam. O, tam se latała gdzieś. Tutaj gdzieś powinien być ul. O, ta, o, tu jest, o. Ptułka.
Ale tu jest ładnie. A osiedlimy. A weźmy się osiedlimy na dole.
No ja bym tak zrobił, żebyśmy tam poszli.
Chodźcie tu.
Dobrze, idziemy.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Chodźcie tu.
Aj, aj, kapitan.
A znając nasze szczęście, pod nami będzie jakiś stronghold czy coś.
<laughs> No, dzisiaj mam takie wrażenie, że moglibyśmy trafić.
Tu jest mega ładnie. W środku.
Ale na przykład gdzieś czytałem, że podobno niekiedy pod wioskami jest stricte stronghold w tych nowszych wersjach.
A wioska jest jak daleko?
Na dół.
No tam jest gdzieś.
O!
Nie trafiła.
Mam pół serca.
Dobrze, że tego nie nagra, <laughs> nie złapała kamera.
Półtorej.
<laughs> Jezu.
O, creeper.
Umieram, umieram, umieram! I'm dying!
Dobra.
Czekaj.
Dobra, wszystko git. I'm good, I'm good, don't worry about it.
Wszystko good. O!
Dobra, tu zostajemy.
Tak?
Ała! O, dobra. O, not cool, not cool.
Oj.
Nie.
Nie.
A teraz dopiero zrobił!
Co się stało?
W takim momencie przydałaby się tarcza, o której wcześniej wspominałam.
Już cię zbieram.
<laughs> Ty, ale tutaj mamy de facto wszystko.
Nienawidzę was.
Mamy tak, tutaj jest trochę, widzę, drzewa zwykłego, drzewa dżunglowego.
Nie mam miejsca na twoje itemy.
Skrzynkę miałam w ekwipunku, postaw skrzynkę już do skrzynki.
Tam gdzie skrzynkę... Ty, ona ma tam TNT.
Ona wszystko ma.
Ej, dobra, 1300 od spawna jesteśmy jak coś.
O. O Jezu.
To czyli tu jak dojdziemy, to jest 1500, czyli border jest 3 na 3.
O Boże, bo to jest ocean, morze i w ogóle te wszystkie...
Gdzieś tak.
Nie toleruję takiej rozrywki.
Uuu. Uuu, uuu, uuu. Tu jest dziur.
Okej. Ja tu walczę o życie. Bez...
Statek tu!
Co, nie może minęliśmy...
Mati, bo zaraz będzie drugi martwy.
Ojej, czekaj, lecę, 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 lecę. Fuck. A, bo to jest wiedźma!
Idź w stronę, zmniejsza się x i zwiększa się minus y, z, minus z, sorry.
Zaraz to mnie...
Czyli plus minus.
Czekaj, już ci mówię. NE idź, NE.
Dobra, ja muszę was pozbierać teraz. O, jest ten piesek. Ja muszę tego pies... To są nawet dwa pieski.
Hał, hał.
Oj.
No, są dwa pieski.
A, bo...
U.
<laughs> Złap mi pieska.
Nie.
Złap mi pieska.
Moje pieszki.
No. Ja teraz walczę z krową.
Że ja się zaopatrzę może w swój ulubiony przedmiot, którym jest tarcza.
Przegrałem. Uciekła.
Masz kości, czy nie masz kości?
A tu jest 8, tu jest 8. Gdzie jest piesek?
No to wiem. No chodź.
Pokaż pieska.
Uważaj.
Hał, hał. Hał, hał.
O, tam jest.
Miał, miał.
Gdzie?
Koło świnki.
A jaki kolor?
Brązowy.
Coral?
Brązowy? Tylko brązowy są mega słodziaki.
Brązowy. O, jest tu.
O Boże! Cześć, kochanie.
A ja nie wiem, gdzie jestem.
Kochaj mnie.
O.
O Boże, mam pieska. O Boże, mam pieska. Ja mam pieska. Rozumiecie to?
Super, ale zgubiłem się.
O!
<laughs>
Gubię się. No 1000 na minus 500, no.
A, więc...
TPA już.
Tepaj, Maciek!
To mi chcą się tepać, no.
Tepaj, Maciek!
Maciek tepaj!
Maciek, tepaj. No i ogólnie powiem wam tyle.
O, i pajajająk.
Bo jesteśmy najlepsi, tak?
No w tym momencie tak.
Aha.
A tutaj mamy jakąś jaskinię.
To teraz tylko byle te hejterki głupie, tamte, co się hejtują nawzajem, nas nie przegoniły i będzie dobrze.
Uuu.
Dobra, kto mi.
Słucham.
Co kto mi?
Jezu, nie umiem się wysłowić. Kto mi zajumał kamień? Co?
Nie mam.
Przyznać się, póki. Oddawaj to. <laughs> Oddawaj.
Nie no, trochę więcej emocji trzeba content robić. Content!
Ała.
Rób content!
No nie bij.
<laughs> Ja piórkuję.
Ała!
Zaraz zginie i będzie znów musiała tu wracać.
Content.
Content!
Jesteś useless.
Ale tu jest dużo węgla.
Przepraszam?
Fuck you, fuck off, fuck off. Fuck off.
Ja piórkuj.
Chodź za mnie.
Dobra, czy ja idę kopać, czy ja nie idę kopać, co?
Nie wiem.
Oczywiście, że idziesz.
Oddawać mi kamień mój, gamonie.
Nie mam. Ten ma.
Oddawaj kamienia.
Staruch z siekierą. Widzisz? A nie, to kilo.
Staruch.
Nie, jednak przepraszam.
No jest w skrzynce.
Staruch.
Odwołuję.
Staruch.
A.
O, dobra, masz farta.
Ma fart.
No fart.
<laughs>
A tu ryb, masz farta.
Dobra, chciałam zrobić kilof, ale na odwrót.
<laughs>
To będzie content, dawaj. Co?
Nie ma... O, serio?
Nie mamy tego.
Ale nuda.
No, baby.
Flinta nie mamy, no.
Ej, teraz najgorsze, żeby zrobić armor dla pieska, trzeba zrobić te...
Nie mów tak. Co zrobić?
Nie, ja nie chcę, nie.
Nie. One przy rośnięciu nie wyrzucały?
Armor.
Nie, to żółwie.
To żółwie.
Nie, one też.
Chitynę.
One też.
Żółwie, chitynę. De facto niedaleko jest też to stąd sawanna, więc...
Jezu, ja nie chcę ich zabijać, już słodziaki.
Nie.
To jest...
Content, content. Także w następnym odcinku zapewne coś będzie już tu więcej zbudowane, trochę poprowadzamy, także ja się z wami żegnam, trzymajcie się i pa pa.
Cześć, cześć.
Cześć!
Cześć.
Ała!
Może ale trzeba będzie z nimi pogadać innymi, co nie?
Weźmy ich zabijmy.
Nie.
Nie.